Byłem zwykłą osobą, osnutą w komforcie codziennego życia. Aż pewnego dnia wszystko eksplodowało w niezwykłość. Niezachwiany szept przyzywał mnie do ukrytych prawd. Nagle stałem na krawędzi przepaści, gdzie czekały objawienia dotyczące plany Nefilim i miejsca mojej duszy w tym wszystkim. To, co odkryłem, mogło zmienić wszystko, co sądzisz, że wiesz. Obserwuj dalej, gdy moment prawdy zbliża się coraz bardziej. Gdy jechałem wzdłuż tej znajomej drogi, szum opon na asfalcie wydawał się niemal pocieszający, jak ścieżka dźwiękowa mojego często monotonnego życia. W mgnieniu oka wszystko się zmieniło. Nagle poczułem ucisk w klatce piersiowej, a w chwilę później świat wokół mnie zaczął się zamazywać, blaknąc w oddali. Ogarnęła mnie panika jak błyskawica. Serce biło jak szalone, a ja chwyciłem kierownicę, desperacko próbując kontrolować coś, co wymykało mi się z rąk. Wtedy mnie to uderzyło. Przeszywający ból, jak ogień zapalający się w mojej klatce piersiowej, a potem całkowita ciemność. Pamiętam, jak moje ciało powoli luźniało uchwyt rzeczywistości, jakbym był wciągany w głęboką przepaść. Czułem dziwną lekkość, jakby unosił się nad wzburzonym morzem. Moja fizyczna forma ulatniała się, podczas gdy świadomość wydawała się ogromna i nieskrępowana. W tych agonizujących sekundach przestałem być związany z znanymi ograniczeniami mojego życia. Czas się rozciągał, a ja znalazłem się zawieszony w dziwnej, liminalnej przestrzeni, otoczony niepokojącą ciszą. Jakby świat przeszedł w zwolnionym tempie. Każdy heartbeat nagle wzmocniony, ale w żaden sposób ich nie czułem. Strach drapał mnie prymitywny impuls do walki z zbliżającą się pustką. Ale pod tym przerażeniem była równie silna ciekawość. Co się dzieje? Czułem, jakbym stał na krawędzi czegoś monumentalnego, a jednocześnie całkowicie nieopisanego. W tych przerażających chwilach całkowitego bezruchu wyczuwałem coś czekającego tuż poza moim zasięgiem. Objawienie balansujące na krawędzi mojej świadomości przyzywało mnie, sugerując prawdy, których nigdy nawet nie zacząłem rozumieć. Nie mogłem jeszcze pojąć, jak to przerażające zetknięcie się ze śmiercią wkrótce rozwiąże wszystko, co myślałem, że wiem o życiu i istnieniu. Każda sekunda ciągnęła się w czasie, ciężka od znaczenia, szepcząc, że intensywność tego doświadczenia zawiera klucz do głębokiego przebudzenia, które wstrząśnie fundamentami mojej wiedzy.
W miarę jak zaczynałem oddalać się od świata, który znałem, otoczył mnie olśniewający tunel promiennego światła. Rozciągał się przed mną jak kosmiczne zaproszenie, pulsując ciepłem i blaskiem, które wydawało się tchnąć życiem. Jakkolwiek to dziwnie brzmi, czułem zarówno przerażenie, jak i całkowity spokój. To uczucie, które ogarnia cię, gdy stoisz na krawędzi urwiska, oszołomiony strachem przed upadkiem, a jednocześnie otumaniony ekscytacją widokiem? Gdy przesuwałem się przez ten tunel, zaczynałem tracić wszelkie poczucie mojej fizycznej formy. Z każdą chwilą czułem, jak moje ciało się rozpuszcza, zastąpione przytłaczającym uczuciem czystości i światła. Następnie, wyłaniając się z tej olśniewającej mgły, zobaczyłem je. Wysokie postacie, złożone w całości z luminescencyjnej energii, promieniowały rodzajem pradawnej władzy, stojąc w milczeniu, ale potężnie, ich obecność wstrząsała moim wnętrzem. Ich twarze nie były łatwe do rozpoznania, ale ich migotliwe formy całkowicie przyciągały moją uwagę. Było to tak, jakby były wykute z samej esencji gwiazd, zarówno eteryczne, jak i konkretne. Zrozumiałem, że nie były to tylko istoty. Były symbolami czegoś znacznie większego, echo przez wieki. W ich obecności owiało mnie dziwne zimno. Poczułem naglącą potrzebę, wezwanie do uwagi. Wyglądało na to, że znają moją absolutną esencję, najgłębszą prawdę o tym, kim jestem, a to rozpoznanie jednocześnie mnie przerażało i ekscytowało. Gdy zaczęły komunikować się, ich głosy rezonowały nie w powietrzu, ale w samej duszy. To był ponadczasowy język bogaty w znaczenie, a jednak ledwo mogłem uchwycić słowa. Istota ich wiadomości płynęła jak rzeka wnikliwej wiedzy, głębsza niż cokolwiek, co kiedykolwiek mógłbym wyrazić. Każda sylaba wibrowała głęboko wewnątrz, budząc emocje, o istnieniu których nie wiedziałem, że tkwią we mnie. W tej surrealistycznej chwili miałem pełną świadomość, że wszedłem do sfery nietkniętej przez zasady naszego fizycznego świata. Miejsca, w którym wszystko mogło się zmienić w myśli, gdzie czas był nieistotny, a mądrość transcendowała ludzkie zrozumienie. To spotkanie było monumentalne, jak odkrywanie tajemnicy od dawna pochowanej pod warstwami istnienia. Jednak nawet w tym momencie jasności czułem, że wisi nad tym zasłona tajemnicy. Nierozwiązana zagadka, którą byłem przeznaczony napotkać. Czułem ciężar ich tajemniczych przesłań, przyciskających mnie.
sugerujących głębsze prawdy, które wkrótce miały się objawić. Mój umysł galopował, zmuszony zmagania się z ogromem moich przeżyć, gdy przygotowywałem się na oszałamiające objawienie, które na mnie czekało. Urok nieznanego pociągał mnie coraz dalej, rozpalając we mnie palącą ciekawość, która nie chciała być uciszona. Mimo mojego lęku miałem wrażenie, że stoję na krawędzi odkrycia czegoś niezwykłego, czegoś, co mogło wszystko zmienić. Gdy stałem przed tymi promiennymi istotami, poczułem, jak emanuje od nich pilność, która przeszywała mnie do samego rdzenia. Ich energia była elektryzująca i stało się jasne, że to, co zamierzali przekazać, nie było tylko istotne. To było pilne ostrzeżenie. Każdy błysk ich form wydawał się życiodajny w znaczeniu, wołając o moją niepodzielną uwagę. Wtedy obrazy zaczęły ukazywać się przede mną. Żywe sceny, które chwytały moje serce i powodowały tremor strachu w moim duchu. Zobaczyłem potężnego lidera politycznego, który się wyłaniał, a jego wpływy szybko rosły wiosną 2025 roku. Czułem charyzmę, autorytet i przytłaczającą siłę, która emanowała z jego obecności w wizjach. Ale był też złowrogi nurt, ciągnący na krawędziach mojej świadomości. Mogłem dostrzec jego skrajne polityki, każda decyzja splatająca tkankę społeczeństwa, rozpalająca iskrę niepokojów społecznych, które rozprzestrzeniały się jak pożar. Gdy szczegóły się nasilały, dostrzegłem inne, złowrogie wydarzenia, kaskadowo przechodzące przez świat. Niemal słyszałem echo syren przerywających spokój miast, gdy ludzie wylewali się na ulice, głosy podnoszone w złości i rozpaczy. Jakby każdy krzyk frustracji przeciwko działaniom tego lidera potęgował dalszy zamęt, tworząc coraz głębszy chaos. Moje serce zbolało na myśl, że to sięgnie poza granice, spiralując w globalny kryzys gospodarczy. Ale objawienia na tym się nie skończyły. Mój umysł przyspieszył, gdy kolejne obrazy przebiły się na horyzoncie mojej świadomości. Natura w furii odpowiedzi na ludzkie działania z całą siłą wystąpiła przeciwko nam. Zobaczyłem wściekłe wody, które pochłaniały całe miasteczka w Azji Południowo-Wschodniej, wypierając miliony ludzi, pozostawiając rozdzielone rodziny trzymające się nadziei, gdy ich losy zmieniały się w mgnieniu oka.
To potężne uderzenie zadrasnąłem jak cios w brzuch. To nie było tylko ostrzeżenie. To była natura buntująca się przeciwko nam. Wołanie do rozliczenia się z naszym wpływem na ziemię. Potem nadeszła wizja Europy, spowita niepewnością, gdy kryzysy energetyczne rozwijały się w niewyobrażalny sposób. Ciemność ogarniała miasta, które niegdyś tętniły życiem, będąc jaskrawym przypomnieniem, jak kruche są nasze systemy. Moje serce opadało coraz głębiej z każdym nowym objawieniem. Rzeczywistość tego ukrytego, niegodziwego planu stawała się coraz trudniejsza do zniesienia. Zmagałem się z ciężarem tej wiedzy, ogromem tego, co widziałem, przygniatającym mnie. W tamtych chwilach nie mogłem się powstrzymać od zastanawiania się nad implikacjami tego nadchodzącego chaosu. Czułem, że wszechświat błaga ludzkość o przebudzenie, o usłyszenie tych ostrzeżeń, zanim będzie za późno. Przeszedł mnie dreszcz, wiedząc, że to, co te byty ujawniły, nie było przeznaczone tylko dla mnie, ale dla wszystkich. Pilność wykrystalizowała się w moim umyśle jak grzmot. Jeśli nie zwrócimy uwagi na te omen i spostrzeżenia, ryzykowaliśmy zostanie porwani przez przypływ, który sami stworzyliśmy. Stałem tam w tej transcendentalnej chwili, zmagając się ze strachem i desperackim pragnieniem zmiany, rozumiejąc, że te objawienia nie były jedynie abstrakcyjnymi prognozami. To było wzruszające przypomnienie naszej wzajemnej powiązania i wyborów, jakie podejmujemy każdego dnia. Czułem ogromną odpowiedzialność, by uchwycić tę prawdę, by obudzić innych, zanim tkanka naszego istnienia zostanie nieodwracalnie zniszczona. Każda chwila stawała się echem naglącej potrzeby, która we mnie rezonowała. Gdy moja wizja się pogłębiała, fale obrazów zalewały mnie, z każdym kolejnym bardziej uderzającym niż poprzedni. Znalazłem się w samym centrum burzy proroczych omenów, które rozgrywały się jak filmowy projekt. Każda scena miała charakter naglący, a moje serce niespokojnie biło, gdy dostrzegałem złożoność tego, co stałem się świadkiem. Projekty zarówno katastrof naturalnych, jak i wytworzonych przez człowieka, splecione ze sobą nićmi ambicji i chciwości. Wśród żywych obrazów zobaczyłem powolne wdzieranie się wody na wybrzeża, które pochłaniały domy i źródła utrzymania. Przed moimi oczami mignęły sceny, Rodziny bezsilnie stojące na dachach, gdy nieustanny przypływ wciąż się podnosił, ich twarze pełne rozpaczy i niedowierzania. Stawało się oczywiste, że to nie jedynie konsekwencje naturalnych procesów, ale raczej odzwierciedlenia duchowego zaniedbania, które przyspieszało katastrofę. Zaniedbanie wartości duchowych, zdałem sobie sprawę, karmiło cykl, który doprowadzi do globalnego kryzysu energetycznego do połowy roku 2025. Punktu krytycznego, w którym nieokiełznane ambicje szaleją, a ludzkość musi zmierzyć się z konsekwencjami. Następnie gwałtowne burze zniszczyły to, co kiedyś były spokojnymi społecznościami. Prawie słyszałem łamiące się szkło wycie wiatru, które brzmiało jak okrutne krzyki. Te burze były czymś więcej niż tylko zjawiskami pogodowymi. Były namacalnymi reprezentacjami naszego zbiorowego lekceważenia harmonii natury. Każdy obraz zdruzgotał mnie, gdy zrozumiałem, że te potężne siły odpowiadały na nasze działania, domagając się zmian w świecie, który zapomniał, jak słuchać. A potem były ostrzeżenia, które pulsowały we mnie, krzycząc o społecznej niestabilności, która wrzała pod powierzchnią. Niepokój podsycany desperacją. Widziałem protesty, ludzie przepełnieni emocjami, podnoszący głosy na tle chaosu. To głęboko rezonowało w moim duchu. Czułem, że nasze społeczeństwo pęka, wiążące nas więzi rozrywają się pod ciężarem rozczarowania. Każdy krzyk odzwierciedlał te same zasady, które pozwoliliśmy, aby odeszły, i poczułem potrzebę, by krzyczeć razem z nimi. O świadomość, o zmiany, o duchowe przebudzenie, które było niezwykle potrzebne. Najbardziej uderzające było przerażające zderzenie ludzkiej ambicji i gniewu natury, ucieleśniające istotę tego nikczemnego planu Nefilim. To nie był przypadkowy chaos. To była bezpośrednia konsekwencja naszych działań i miałem wrażenie, że wszechświat ostrzegał nas, wzywając nas do uznania wzajemnego powiązania naszego istnienia. To ostrzeżenie miało więcej niż tylko wizję. To było jak wezwanie do przebudzenia, echojące w korytarzach czasu i wzywające ludzkość do porzucenia obojętności. Pilność chwyciła mnie za serce, pragnąc, by nasza zbiorowa świadomość obudziła się, zanim stawimy czoła nieodwracalnym konsekwencjom. Kiedy dostrzegłem znaczenie tych omenów, byłem rzucany przez emocjonalną falę.
Odkrycie zmroziło mnie rzeczywistością, że to nie dzieje się w jakiejś odległej przyszłości. Znaki pojawiały się teraz, odzwierciedlając emergentne trendy przewidywane przez ekspertów, o których wcześniej nie wiedziałem. Katastroficzne wydarzenia przestały być abstrakcyjne. Stały się namacalne, wymagające naszej natychmiastowej uwagi. W tej krótkiej chwili, otulony emocjonalnym ładunkiem tych wizji, uchwyciłem istotną prawdę. Mamy do podjęcia wybór. Ostrzeżenia są tu. Czy zechcemy ich wysłuchać, czy pozwolimy, aby fala konsekwencji nas zmyła. Ogromność tego momentu przygnębiła mnie. Desperacka prośba o przebudzenie, której nie mogłem zignorować. Kiedy świadomość z powrotem powróciła, miałem wrażenie, jakby ktoś wyrwał mnie z jednej rzeczywistości i bezceremonialnie wcisnął w inną. Ostra jasność szpitalnej intensywnej terapii była szokującym kontrastem do eterycznego blasku tunelu, który właśnie pokonałem. Mrugnąłem przeciwko klinicznie białym ścianom. Zapach środka dezynfekującego przenikał głęboko, przyciągając mnie z powrotem do egzystencji, którą niemal zapomniałem. Szum maszyn, bip monitorów akcji serca wydawało się zbyt głośno, zbyt ostro. Moje serce biło szybko nie ze strachu, ale z ciężaru tego, co przyniosłem ze sobą. Ulga spłynęła na mnie jak ciężki koc. Żyłem i przez chwilę pozwoliłem sobie poczuć wdzięczność za ten prosty fakt. Jednak spleciona z tą ulgą była nieznośna niepewność, niepokojące uczucie, które dręczyło moją myśl. Czy to było realne? Czy naprawdę byłem świadkiem tych boskich istot i ich pilnych ostrzeżeń? Czy to były tylko wytwory mojej wyobraźni, zrodzone z chaosu mojego słabnącego ciała? Cienie wątpliwości wkradły się do moich myśli, pociągając mnie w wir zamieszania, którego nie mogłem się pozbyć. Czułem się jak postać w surrealistycznej sztuce, walcząc o rozdzielenie prawdy od symboliki. Pytania krążyły po moim umyśle, niczym burza. Czy ta wizja miała rzeczywiste znaczenie? Czy była jedynie manifestacją moich własnych lęków i pragnień? Nie mogłem zignorować przejmującej natury obrazów, niepokoju politycznego, klęsk żywiołowych i mrożących krew w żyłach ostrzeżeń. Każda scena odtwarzała się na żywo, a niezależnie od tego, jak bardzo starałem się zrzucić to na karb jedynie symboliki, surowa autentyczność tego trwała jak siniak na mojej duszy. Każda chwila w tym sterylnym szpitalnym pokoju stała się walką między sceptycyzmem a wiarą. Próbowałem racjonalizować to, co przeżyłem, szukając logiki w nielogicznym.
Może to był sen gorączkowy, albo mózg, który popełnił błąd w tych kluczowych momentach przed moim odratowaniem. Jednak w głębi duszy czułem, że ciężar tych chwil wstrząsnął nie tylko moją świadomością. Obudził coś we mnie, pierwotny popęd do zrozumienia ich znaczenia. A ta pilność ważyła wiele, naciskając mi na serce jak ciężki kamień. Czułem ostry kontrast, żyjąc w świecie, który toczył się dalej, a ja nosiłem w sobie objawienia, które wrzeszczały o uznanie. Jak mogłem pogodzić ich ważność z przyziemnym biegiem codzienności? Obawa przed tym, że zostanę uznany za osobę szaloną lub zbyt emocjonalną, prześladowała mnie. Mimo to nie mogłem zaprzeczyć głębi tego, co czułem, przyciąganiu tych promiennych postaci, które zdawały się przenikać poprzez burzę mojego istnienia. W tych niespokojnych godzinach spędzonych na oddziale intensywnej terapii walczyłem ze sztormem wewnątrz, próbując złożyć w całość to, co miało się ze mną stać. Każdy oddech przypominał mi o ciężarze, który nosiłem, zarówno o ulgi przeżycia, jak i o duszącej atmosferze tego, co widziałem. Uświadomienie, że nie byłem jedynie biernym obserwatorem, ale nosicielem prawd, wpłynęło głębiej na moje refleksje. Czułem się zmuszony, by podzielić się tym ostrzec, ale kto by mi uwierzył? Echa ich przekazów brzmiały w moim umyśle jak odległy śpiew, wzywając mnie do zapamiętania, do działania. Ale czy mogłem? Walka wydawała się niemal nie do zniesienia. Instynkt, by pójść naprzód, toczył bój z narastającym strachem przed kpiną. Ten wewnętrzny konflikt oplatał mnie, zaciskając swój uścisk na brzegach, pozostawiając mnie na skraju niepewności. Wizje spadały na mnie z wyczuwalną pilnością, a ja czułem, jak nitka łączy mnie z tymi istotami, których esencja szeptała przez czas i przestrzeń. Choć po tym doświadczeniu wyszedłem z poczuciem zagubienia i wątpliwości, wiedziałem jedno na pewno. Napięcie między sceptycyzmem a wiarą nie zostało w żaden sposób rozwiązane. Miałem jedną stopę w znanym świecie, a drugą w królestwie, które kwestionowało każdy aspekt mojego pojmowania. A w tej niepewności kryła się nowa możliwość, która czekała na rozwinięcie, wzywając mnie do zmierzenia się z rzeczywistością tego, co widziałem.
i z głęboką odpowiedzialnością, która się z tym wiązała. Gdy tu siedzę i reflektuję nad tą całą podróżą, czuję głęboką zmianę wewnątrz siebie. Taką, która na zawsze zmieniła sposób, w jaki postrzegam życie i sferę duchową. Rzeczywistości, które napotkałem podczas mojego doświadczenia bliskiego śmierci, rozkryły warstwy zrozumienia, odsłaniając ukryte prawdy, które kiedyś zignorowałem. To tak, jakby zasłona została podniesiona, ukazując znaczenie przebudzenia do pełnego spektrum naszej egzystencji, zakorzenionego zarówno w duchowej świadomości, jak i znaczących połączeniach. Najbardziej w mojej pamięci utkwiły lekcje, które wyniosłem od tych świetlistych istot. Podkreśliły one konieczność pielęgnowania naszych duchowych więzi poprzez codzienne praktyki, takie jak medytacja i modlitwa. Proste czynności, które pozwalają nam pozostać w zgodzie z głębszymi prądami życia. Zrozumiałem, jak ważne jest kultywowanie wewnętrznego spokoju, w którym może rozkwitać klarowność. To dzięki tej cichej refleksji możemy zacząć dostrzegać złożoną sieć, która nas wszystkich łączy, otwierając się na spostrzeżenia, które wołają o uznanie. Ponadto czuję pilną odpowiedzialność, aby zaangażować się w dialogi z ludźmi wokół nas, pobudzając rozmowy, które kwestionują status quo. Każda chwila, którą spędzamy, dzieląc się naszymi prawdami, może sieją ziarna transformacji w naszych społecznościach. To w tych dyskusjach możemy wspólnie zmierzyć się z przerażającymi rzeczywistościami, które przed nami stoją, pielęgnując wspólną świadomość, która ceni nie tylko przetrwanie, ale także duchowy rozwój. Rozważając swoje życie, zachęcam Cię, abyś na chwilę przemyślał swoją drogę. Czy słuchasz szeptów swojej duszy? Czy angażujesz się w otaczający Cię świat w sposób, który czci zarówno Twoją własną duchową podróż, jak i wartości, które jako społeczeństwo wyznajemy? Nadchodzący kryzys, którego doświadczyłem, nie jest przesądzony, jeśli zdecydujemy się zareagować inaczej. Jeśli staniemy na wysokości zadania i zażądamy przywództwa, które będzie zgodne z fundamentalnymi zasadami godności ludzkiej i duchowej integralności. Na zakończenie chcę wyrazić moją szczerą wdzięczność za to, że dołączyłeś do mnie w tej niezwykłej podróży. Twoja obecność tutaj ma znaczenie.
Oznacza to wspólne pragnienie zrozumienia i wzrostu. Jeśli uznałeś to odkrycie za znaczące, zapraszam Cię do subskrybowania, polubienia i dzielenia się tym przesłaniem. Razem możemy kontynuować eksplorację tych głębokich tajemnic, kształtując naszą świadomość w sposób, który może zapobiec próbom przyszłości. Znajduję nadzieję w naszym połączeniu i możliwościach, jakie ono niesie. Dziękuję, że jesteś częścią tej podróży ku prawdzie.